Korzystając z chwili przerwy, chciałem Państwa poinformować, że organizatorami dzisiejszego wydarzenia są Pole Kultury, Samorządowa Instytucja Kultury Miasta i Gminy Niepołomice, Stowarzyszenie Szuster, która powozi pojazdem będącym własnością pana Filipa Andrysiewicza. Pojazd to GIK z 1920 roku. Drodzy Państwo, średni wiek tych pojazdów, które dzisiaj będziecie oglądać, to 100 lat. Więc czapki z głów. Patrzcie Państwo, w jakim stanie jest ten pojazd. On ma ponad 100 lat. Rok produkcji, przypominam, 1920. Liliana Górska-Szuster to jest 13-letnia uczestniczka dzisiejszych zmagań. Jej mama Zofia była dwukrotną mistrzynią juniorów w dyscyplinie ujeżdżenie, a Lila wychowywała się w stadninie dziadka Krzysztofa Szustera. Pozdrawiamy, dziadek jest tam koło budki sędziowskiej i filmuje przejazd swojej wnuczki. Na pewno jest dumny, że tak dobrze jej to powożenie idzie. Na pojeździe Lilianie towarzyszy Justyna Przyborowska, która jest również powożącą i zobaczymy ją w jednym z bardzo eleganckich zaprzęgów. No ale jakbym powiedział wszystko teraz, to Państwo część by nie czekała do końca. Ten zaprzęg się pojawi dzisiaj. Ja tylko dodam, że jest to zaprzęg tak zwany Winchester. Państwo macie komórki, to możecie poszukać, co to jest. A z ciekawości warto pozostać z nami do końca.
Pojazd został odnowiony w 2023 roku przez zakład Rafała Rosika, a tak jak powiedziałem, koń powóz użyczony przez pana Filipa Andrysiewicza. Sama Liliana zajmuje się końmi od 6 roku życia, no a ostatnio zainteresowała się powożeniem tradycyjnym. I drodzy Państwo, zasłużone brawa. Zauważyliście Państwo, jak fajnie dziewczynie poszło. Takie przejazdy się podobają. W miejscowości Kwieki zdobył Mistrzostwo Polski, a jego brat Wojciech zdobył wtedy wicemistrzostwo. Pan Jacek również pełnił funkcję prezesa Kujawsko-Pomorskiego Związku Hodowców Koni, a przez wiele lat w nadleśnictwie Skwirno prowadził hodowlę koni zimnokrwistych na potrzeby lasów państwowych do zrywki drewna. Muzakuje Dominik Krzywiński, a pasażerem jest pani profesor Małgorzata Zduniak, partnerka pana Jacka, na co dzień pracownik naukowy Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu. Konie w zaprzęgu o imionach Boraks i Dekada to konie rasy wielkopolskiej pochodzenia trakeńskiego. Rasa wielkopolska, oprócz jeszcze kilku polskich ras koni, to rasa objęta programem ochrony zasobów genetycznych koni. Chyba najbardziej zagrożona wyginięciem. Mamy raptem kilkadziesiąt klaczy w programie, niewiele więcej w ogóle klaczy w hodowli, a są to konie, które hodowano kiedyś na potrzeby armii, czyli tak zwane konie kawaleryjskie, z powodzeniem użytkowane w konkursach zaprzęgowych, doskonale pracujące zarówno w zaprzęgu, jak i pod siodłem. Drodzy Państwo, koń wielkopolski to tak naprawdę rasa, która powstała z połączenia kilku grup, kilku lokalnych grup koni. W tworzeniu tej rasy brały udział tak zwane gryfy pomorskie, konie poznańskie, a także konie rasy trakeńskiej. Później oczywiście dolew krwi folbluciej, czyli koni pełnej krwi angielskiej. I mamy dzisiaj konie rasy małopolskiej, selekcjonowane, hodowane w kierunku użytkowania wierzchowego i zaprzęgowego. Konie te również możemy spotkać w konkursach skokowych, w konkursach ujeżdżenia, jak również w konkursach WKKW. Drodzy Państwo, zakończył przejazd Jacek Sobolski. Dziękujemy serdecznie. Przypominam, bryczka myśliwska typu Jagdwagen, pojazd otwarty z drabinką na upolowane zwierzęta. Widzicie Państwo też psa, który jest użytkowany w łowiectwie. Dziękujemy bardzo Panie Jacku za zaprezentowanie pięknego zaprzęgu przed niepołomicką publicznością.
Drodzy Państwo, konie śląskie to rasa, która, jak sama nazwa mówi, powstawała, tworzyła się na terenie głównie Dolnego Śląska. Konie, które hodowano, selekcjonowano pod kątem użytkowania zaprzęgowego, tak naprawdę do tak zwanego szybkiego transportu konnego. Konie, które świetnie się sprawdzają zarówno w pracy na roli, w gospodarstwie, jak i w pracy w zaprzęgu towarowym, ale widzicie Państwo, że również w zaprzęgach sportowych konie, które startują w konkursach ujeżdżenia w sporcie, a także w zaprzęgach tradycyjnego powożenia. I zasłużone brawa. Przejazd zakończył Grzegorz Zaprzęg, którym powozi Paweł Pełka. Pojazd to Milord, cały zaprzęg w stylu angielskim. Luzakuje mu Jakub Kawiorski, a pasażerem jest Tadeusz Czajka, założyciel klubu jazdy konnej pod Żubrem. Pojazd, który Państwo widzicie, został wyprodukowany w okresie międzywojennym. Renowację przeprowadziła firma pana Piotra Mendyki. Uprząż dopasowana na potrzeby koni i tego pojazdu, specjalnie dobrana. Lampy historyczne odrestaurowane przez pana Tomasza Olejniczaka, a powożący i luzak prezentują się w historycznych cylindrach. I teraz uwaga, drodzy Państwo, cylindry są sygnowane. Powożący ma cylinder z roku 1867, a luzak ma cylinder z 1862. Prezentują się obaj w strojach historycznych, wzorowanych na wiek XIX. Na pojeździe są również parasole, które mają 100 lat i jak gwarantuje powożący, parasole są w pełni sprawne. Luzakuje Jakub Kawiorski, konie Ringo i Flores. I drodzy Państwo, ja muszę zamilknąć, bo te konie też mają respekt przed głośnikami.
Zaprzęg. Życzymy powodzenia. Gospodarz toru zgłasza gotowość toru. Będziemy czekać na zgłoszenie gotowości przez zawodnika i prześledzimy przejazd tym zaprzęgiem. Rozstaw 230 cm przewidziany dla tego zaprzęgu. Zwróćcie Państwo uwagę, to są ogiery, a jak pięknie współpracują.
Nie, no tak, to z lewej strony. A ja cię lubisz.
Nie, no ja w ogóle byłam tydzień temu na zawodach chyba też i miałam tydzień trzeci. Cały czas
My mamy tydzień.
Sama jesteś.
Jak można? Ale popatrz, bo to widzisz, jest wszystko. No, można powiedzieć, jak to mi się nosi naprawdę.
Połączona się jest nie?
Mhm.
Tak. Pięknie z zamawianiem materiału i tak dalej. Ten różowy zawsze ten.
Teraz to siedzę.
Ja myślałam, że dziewczynka będzie i będzie to różowa, to chłopczyk.
Siedzę w tym klo. A to będzie chłopczyk?
No.
Ja też myślałam, że moi chłopcy będą dziewczynką, a drugi też byłam pewna, że będzie dziewczynka. <laughs> To miała być Sylwia. Wszystko ciuchy były.
To będziesz się nazywać Sylwia trudno.
Drodzy Państwo, zasłużone oklaski, wyjątkowy zaprzęg, powożący Marian Sywula. Trzy ogiery fryzyjskie w zaprzęgu luzakował Adrian Gil. Pasażerami byli Monika Gil, Gabriela Łebek. Dziękujemy serdecznie za pokaz tego zaprzęgu. I drodzy Państwo, przed nami kolejny zaprzęg Winchester trzykonny. Bardzo proszę, przywitajmy ich gorąco oklaskami. Justyna Przyborowska. Drodzy Państwo, Justyna Przyborowska powozi pojazdem, którego właścicielem jest Krzysztof Schuster. Jest to pojazd o nazwie Brek de Chasse. Rok produkcji 1901, a renowacja miała miejsce w 2012 roku. Pojazd pochodzi z kolekcji księcia Sanguszki i był zamówiony na życzenie księcia Sanguszki. Na świecie są dwa takie pojazdy. Jeden z nich widzicie Państwo tutaj w Niepołomicach. Justyna Przyborowska jest niezwykle utytułowaną powożącą, ma za sobą udane starty w całej Europie w tradycyjnym powożeniu. Zaraz po skończeniu technikum hodowli koni przyszła na praktykę do stadniny i Muzeum Powozów państwa Moniki i Krzysztofa Schusterów. Tam została, jest do dziś, przeszła wszystkie szczeble wtajemniczenia w hodowli koni, jak i powożenia. Jest jedyną damą w Europie powożącą zarówno parami, trójkami, czwórkami w lejc, czwórkami w poręcz, piątkami, szóstkami, siódemkami, ósemkami i tak dalej.
Brała udział w przygotowaniu zaprzęgu dziesięciokątnego w Klini, bez problemu powoziła nim w miejscu stacjonowania koni. A nauczycielem pani Justyny jest Krzysztof Szuster, znany nam wszystkim dobrze z konkursów tradycyjnego powożenia. Na co dzień aktor teatralny, filmowy, reżyser i prezes Związku Artystów Scen Polskich. Jako luzak występuje Mieczysław Gulak, miłośnik koni, uczestniczący od 2012 roku we wszystkich wyjazdach na konkursy w całej Europie z zespołem państwa Szusterów. Wszystkie konie, które Państwo widzicie w zaprzęgu, są końmi pochodzącymi z hodowli Krzysztofa Szustera. W środku między dwoma dysznami jest młoda klacz Aria, która debiutuje w konkursach tradycyjnego powożenia, a obok dwa wałachy. Jednym z nich jest Kos S, a drugim Kres S. I drodzy Państwo, na pojeździe jako pasażer syn pan Justyn Kajtek, który wychowuje się w stadninie, i dama Olga Świętoń, od niedawna pracownica stadniny i Muzeum Moniki Krzysztofa Szustera. Drodzy Państwo, zasłużone brawa, piękny przejazd w bardzo dobrym czasie.